Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj z naszej krótkiej, z takiej serii porównawczej. E, odcinek wydaje mi się dosyć ciekawy, ponieważ przedstawimy Wam e, tutaj pięć modeli najczęściej wybieranych przez Was, przez naszych klientów e, opon do koparek e, kołowych. Mamy przed sobą tutaj te oponki obok siebie. Postanowiliśmy ułożyć je w takiej kolejności od najdroższej do najtańszej u nas na, w sklepie internetowym. Tak więc zabieramy się do zmierzenia tak naprawdę, co reprezentują e, sobą te opony. Od mojej tutaj strony mamy Michelina Power Diggera, zaraz obok niej jest Westlake C L sześć dwa sześć, następnie Camso V X pięć pięć dwa, Seha K N K czterdzieści cztery i na samym końcu e, opona również z koncernu Westlake w modelu E L zero osiem. Tak więc, moi drodzy, wyciągam swój sprzęt pomiarowy i mierzymy oponkę e, najdroższą e, u nas. Jest to Michelin Power Digger. E, Wygląd tej opony, no to subiektywna sprawa, no dla mnie opona wygląda poprawnie, żadne, żadnego szału na mnie nie robi, ale no wiadomo, wygląd to nie wszystko. Parametry wytrzymałościowe najwyraźniej skutkują tym, że tę oponę wybierają nasi klienci. No ale dobra, zobaczmy, co ona sobą prezentuje, tak? Czyli szerokość bieżniku mamy dwadzieścia dwa centymetry. dwadzieścia dwa centymetry. Wysokość bieżnika, tutaj się będę posiłkował tutaj specjalnym do tego przyrządem, który nam dokładnie to wszystko, to wszystko zmierzy. O, i odwrotnie trzeba, nie, nie wolno się pomylić, żeby to, żeby to ustawić. I teraz Adrian piętnaście, szesnaście milimetrów. Dobrze, szesnaście milimetrów. Także zobaczymy, jak będzie się to prezentowało na tle innych opon. Obok mamy Westlake'a C L sześć dwa sześć. Jest to opona no, tańsza u nas na stronie, jeśli chodzi o zakup. Opona troszeczkę inna od Michelina Power Diggera. Jest to opona robiona w technologii H D. Mamy tutaj zdecydowanie pogrubione ściany boczne, jak i również zdecydowanie wyższy bieżnik. Jest to opona stricte robiona w takiej jakby technologii mining, czyli o, zapewnia ona zdecydowanie większą odporność na przebicia, czy to boczne, czy od czoła opony. No i też bieżnika jest tutaj więcej. Zaczniemy od pomiaru szerokości tego bieżnika. Adrian, dwadzieścia trzy centymetry.
dwadzieścia trzy centymetry. Szerokość bieżnika. Trzeba mieć tutaj pod uwadze, że jest jeszcze taki pas wzmacniający po środku tej opony, więc nie będziemy mierzyli jej na środku, tylko tak trochę z boku, z tego względu, że tak tam naprawdę ten bieżnik się kształtuje. Momencik, równiutko, żeby to było. O, trzydzieści jeden milimetrów. trzydzieści, no trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. Tak więc widać, że oponka ma i jest i szersza, i wyższa w bieżniku. E, ściana boczna jest grubsza. Tak się ten produkt prezentuje dla wszystkich tych, którzy chcą mieć bardzo mocną oponę e, z bardzo wysokim bieżnikiem, e, w szczególności dla klientów, którzy pracują na torowiskach. Są to produkty, mamy takich klientów, co setkami kupują rocznie te opony, e, bardzo duże firmy. Mm, polecamy produkt. E, Po jej lewej stronie mamy Camso Vex pięć pięć dwa. Opona poprawnie wyglądająca, aczkolwiek wydaje mi się, że chyba będzie miała najwęższy bieżnik, dwadzieścia jeden i pół centymetra. dwadzieścia jeden i pół centymetra, no takie naciągane, no tam dwadzieścia jeden, cztery, dwadzieścia jeden i pół centymetra, no tak można powiedzieć. Jeśli chodzi o szerokość bieżnika, i teraz jeszcze raz zobaczymy, jak to się przedstawia, jeśli chodzi o szerokość. Tutaj tak samo ona ma pewne tutaj yy, wzgórki yy, idące na środku, więc również miarkę przyłożymy troszeczkę z boku, abyśmy mieli yy, ten pomiar zrobiony yy, adekwatnie. Jest to dziewiętnaście milimetrów. dziewiętnaście milimetrów, jeśli chodzi o yy, oponę Camso Vex pięć pięć dwa. Przechodzimy następnie do opony yy, Seha K N K czterdzieści cztery. Zobaczymy, co tutaj się przedstawia. dwadzieścia cztery centymetry. Szerokość w bieżniku i wysokość tego bieżnika jest to dwa centymetry. Mierzona w taki sam, w taki sam sposób, jak mierzone zostały poprzednie trzy opony. No i y, ostatnia w naszym zestawieniu, wybierana również bardzo często przez naszych klientów ze względu na bardzo y, korzystny y, współczynnik cena-jakość, Westlake E L zero osiem. Przystępujemy do pomiaru szerokości opony. To jest dwadzieścia dwa i pół centymetra. dwadzieścia dwa, widzisz, Adrian? I pół centymetra. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać na tej naszej kamerce, ale to jest dwadzieścia dwa i pół. I wysokość tej opony również dwa centymetry.
Tak więc pokrótce chcieliśmy Wam zwrócić uwagę, co dostajecie za pieniądze wydawane u nas w sklepie od najdroższej opony Michelin Power Digger, idąc w kierunku Westlake'a, dalej Camso, Sehy i znowu Westlake'a. Macie rozeznanie, co dostajecie za wydawane pieniądze. Wybór już zależy od Was. Każda z tych opon jest, no, każdy z tych modeli jest często wybierany przez naszych klientów, dlatego też postanowiliśmy wykorzystać je w tym naszym zestawieniu. Wszystkie pięć z tych opon są sprawdzone i bardzo często przez Was wybierane. Michelin Power Digger nie występuje wraz z dętką i z ochraniaczem. Tutaj do kosztu opony, który jest dosyć wysoki, również trzeba doliczyć koszt zakupu dętki i ochraniacza, co jeszcze bardziej podraża ten zakup. W Westlake'u dętka i ochraniacz jest standardowo w zestawie, więc za cenę opony macie i dętkę, i ochraniacz. To samo dotyczy Camso Vexa pięć pięć dwa. Seha również jest oponą tak zwaną gołą, czyli bez dętki i bez ochraniacza. No i Westlake L zero osiem również występuje w komplecie z dętką i z ochraniaczem, także zapraszamy do kontaktowania się z nami, jeżeli chcecie jeszcze bardziej szczegółowych informacji co do zastosowania danych opon i co do opinii, jakie nasi klienci tutaj nam zdają i, i relacjonują z użytkowania tych produktów, to zapraszamy. Chętnie pomożemy, doradzimy. Tak więc jesteśmy z naszymi oponkami przy naszej wadze i będziemy teraz sprawdzali, który producent daje najwięcej gumy, najwięcej, że tak powiem, materiału w oponie dziesięć na dwadzieścia. Szerokości bieżnika już znamy, wysokości znamy. Teraz zobaczymy, która opona waży najwięcej. Tak więc zabieramy się do roboty. Zaczynamy od opony najtańszej, czyli Westlake L zero osiem. Oczywiście wyjęliśmy dętki i ochraniacze, tak żeby ważyć samą oponę, a nie zestaw i komplet. Dobra, zabieramy się do roboty, Adrian. Westlake L zero osiem. Patrzymy, co się będzie działo. Na środek. Adrian, waga czterdzieści cztery kilogramy. Słuchajcie, kolejna w naszym zestawieniu Seha, druga najbardziej korzystna cenowo. Szerokością bieżnika, wysokością, naprawdę wyróżnia się na tle konkurencji. Waga pięćdziesiąt kilogramów. Czuć w ręce, że jest cięższa. W Camso mamy ze dwie szklaneczki wody. Tak to przyjechało z fabryki. <laughs> Ale to nie powinno wpłynąć jakoś na ocenę. czterdzieści kilogramów i pół. czterdzieści i pół.
No jednak tutaj, Adrian, szerokość bieżnika, która jest najniższa, no i ta wysokość, widzimy, że robią tą wagę, tak? Westlake ewidentnie czuć w ręce, że jest oponą najcięższą. Powoli go sobie tutaj wsadzimy. Jeszcze poprawimy z tamtej strony. siedemdziesiąt sześć i pół. Czuć to, czuć w ręce, że opona jest cięższa na tle swoich konkurentów. No ale wiadomo, szeroki, wysoki bieżnik, podwójnie gruba ściana boczna, oznaczenie Extra Deep Tread, Double Wall swoje robi. No. Opona jest prawie dwa razy cięższa niż jej poprzednicy. Tak musi być. Przed nami opona najdroższa, Michelin Power Digger. Szerokość i wysokość bieżnika już znamy. Zobaczymy teraz, ile kilogramów gumy i drutu kupujemy za cenę prawie że dwa tysiące dwieście złotych brutto, bez dętki i ochraniacza. Nie mówię oczywiście, że może to jest jakaś nowa opona, no ale za tą cenę czterdzieści dziewięć i pół kilograma. Przyznam szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczony, ponieważ wizualnie opona ta nie przedstawia się jakoś nadzwyczajnie. Nie wygląda, jakby była taka ciężka, ale widać, że nie oszczędzają na produkcji karkasu. Także Michelin Power Digger czterdzieści dziewięć i pół. Wynik ok. Tak więc, moi drodzy, naszego krótkiego porównania nadszedł koniec. Jakbyście chcieli dowiedzieć się na temat parametrów fizycznych innych opon, yy, śmiało dzwońcie, piszcie w komentarzach, zrobimy to dla Was. Najważniejsze jest to, żebyście byli dobrze poinformowani i świadomi każdego zakupu, który dokonujecie u nas poprzez stronę internetową bądź też telefonicznie. Pozdrawiamy Wam serdecznie i mamy nadzieję, że ten filmik rozwiał już jakieś tam pewne wątpliwości i wiecie, co kupujecie za dane pieniądze i co, czym każdy z tych producentów i każda z tych opon w rozmiarze dziesięć na dwadzieścia się charakteryzuje. Dziękuję Wam za oglądanie filmu i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć. A już tak, Adrian, wiesz co, na marginesie to chciałem stwierdzić, że znowu producenci robią nas wszystkich i klientów, i sprzedawców bambuko, no bo w końcu dziesięć kropka zero zero myślnik na dwadzieścia do czegoś zobowiązuje, prawda? No ile, Adrian, to jest dziesięć cali? Ile, to, ile ta opona powinna mieć szerokości?
Dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem.
No prawie dwadzieścia sześć centymetrów, dwadzieścia pięć przecinek cztery centymetra. Tyle to jeden cal to jest dwadzieścia pięć przecinek cztery milimetra. Żadna z tych opon nie miała dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu centymetrów szerokości bieżnika. Najszersza był bodajże ten Westlake C L sześć dwa sześć. Także widzimy, że kurde, ten cały świat i opon, i motoryzacji charakteryzuje się delikatnymi przekłamaniami. Dlatego mówię, warto to cholera mierzyć.